Klasyczny tekst pan tu nie stał.
Jak to nie?
Jak to kurwa nie? Jebać stare baby, no.
Z okazji, że jest niedziela, na pewno byliście u babci na obiadku, jak nie w tą, to poprzednią. I teraz, jak powiedzieć babci, że nie jest się głodnym?
To jest bardzo trudne.
Mojej babci nie da się odmówić niestety.
Tu u mojej babci to, jest, to by i tak nie zadziałało.
To jest bardzo trudne do odmówienia.
Nie ma szans w ogóle, to nie ma takiej opcji.
Mojej babci się nie odmawia. Kobieta była W K.
No myślę, że się nie da odmówić babci.
Jakbyś chciał powiedzieć księdzu, że go nie przyjmujesz do domu. Ja zjadam pokornie i idę dalej.
Czyli raczej trzeba jeść grzecznie.
Tak, tak, bo inaczej trzepaczka tam na ścianie zawsze jest.
Tak. Po dupsku są klapsy, tak?
Ja nie jestem głodna. Jedz, jedz, jedz.
Yeah!
Ja nigdy nie, ja nigdy tak nie mówię.
A później trzeba inwestować w siłownię, dietetyka i te sprawy.
ja...
Ja zawsze mówię babciu, jadłem na mieście z hamburgera.
Albo jakiegoś gówna się na mieście najadłeś.
Moja babcia sama lubi takie żarcie.
I wtedy babcia jest taka bardzo zła i co?
No i wciska tam trochę, tam, może ciasta chociaż, może jakieś ciasteczko, tu ci zrobię herbatkę.
Nawet jakby pan zjadł dziesięć kebabów, to i tak musi obiadek być zjedzony.
Ja to ja już jestem przygotowany zawsze i tak na głodnego.
Kiedyś się skończyło źle dla mnie, ale...
Znaczy, jak to wyglądało?
Wymiotami się skończyło. Nie, nie żygałeś nigdy z przejedzenia?
Pan... A, myślałem, że babcia żyga z nerwów.
Nie, nie, ja
Też żygać, że męczy człowieka zgaga.
O, o, bardzo dobrze, ale to babcia da pierożka, pierożki najlepsze na zgagę, proszę bardzo.
To już jest improwizacja wtedy.
Po prostu babciu, nie, przepraszam, Jezu, kto, ja, przepraszam, nie, nie dzisiaj, naprawdę, i wychodzisz. Bardzo dobrym słowem jest, powiedz, jest po prostu nie. Dziękuję.
Nie, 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 po prostu i tak żadne argumenty nie docierają, więc trzeba po prostu mówić nie.
Tak, albo powiedzieć, że jesteś uczulony na kartofle.
Tak, jak byłaś mała, jadłaś kartofle i teraz nagle jesteś uczulona.
A co zwykle, czy babcie zwykle karmią? Gołąbki, jakieś tam paszteciki, pomidorowa?
Yy, rolada, kluski śląskie i modro kapusta. Śląskie? Śląskie? A na w Białymstoku co tam jest?
Na Białorusi.
Co, co tam
Bigosik. Ja mam teraz taką sytuację, że moja babcia twierdzi, że kurczak to nie mięso, więc zawsze mi podaje, masz kurczaczka, zjedz.
Zajebiście, to piątek, Piątek
Babci nie je mięsa. Proszę, jedz, to nie jest mięso.
No dobra, a teraz, czy na przykład kiedykolwiek pan zabrał swojej babci dowód osobisty, żeby nie głosowała?
<laughs> Chyba żeby pożyczkę w Providencie wziąć. Nie, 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 nie zabierałem dowodu babci.
No właśnie. I jak pani to zrobiła? Jakoś była taka sytuacja z Mission Impossible, spuszczanie się na linię i tak dalej?
Nie, bez przesady. Po prostu z pokoju zwinęłam, no.
Boże, to jest nienormalne.
Czyli ufa pan swojej babci?
Co?
Ufa pan swojej babci.
Oczywiście. Znaczy ona w ogóle nie głosuje, więc...
A, to, to jeszcze gorzej, to powinien pan zmotywować babcię, żeby głosowała.
Na co?
Na co, na co chce, wolny kraj.
Nie ma na co.
Na mnie. Tymon, Tymon Krótka Piłka T V, będę brał udział w wyborach, zapraszam uprzejmie.
Babcia moja głosuje na jedynie słuszną opcję.
Zdradzi pan, co to jest za słuszna opcja?
Nie głosuję.
Kredyt można teraz wziąć na podstawie dowodu, nie myślała pani o tym?
Nie, no bez przesady, aż tyle jedzenia we mnie nie wypchnęło, żebym musiała aż jej na złość tak robić.
Nie, nie myślałam.
Potem babcia się zdziwiło. Jakieś akcesoria z sex shopu na moje konto. Yy, jak pan jedzie na przykład komunikacją, to w jaki sposobem pan się spotkał, że babcie wymuszają uzyskanie miejsca?
Chrząkają? Popychają?
Nawet plują czasami.
Plują, to nie spotkałem.
No, ja jestem ze Śląska, także one to tam... One się nie pierdolą.
No, czyli na Śląsku, że tak mniej kultury niż w Warszawie. A mówi, że warszawiaki chamy.
A, to, to znaczy nie tak, to są rychtyk śląskie baby, więc to, to, się, to nie, nie ma rozmowy.
A właśnie ja tutaj przytoczyłem takie szturchanie czy chrząkanie, może z panem się spotkał z innymi, że tak powiem, formami szantażu psychicznego?
Czy nie, kiedyś widziałem, że ktoś spał i spał jakiś tam młody człowiek i taka jedna babcia podeszła i obudziła tego pana, chłopaka i no i kazała mu ustąpić miejsca.
Mhm. A tutaj ktoś ostatnio mówił, że spał sobie smacznie w autobusie, pracował dwanaście godzin w kopalni, śpi sobie, a babcia go lachą okłada, wstawaj, ła, łachudro, bo chce usiąść.
Siłowe metody są, łokcie i tak dalej, no jest, gorsze od kiboli.
Boże, no i jak pan ustępuje?
No muszę, no, to, że ja taki chudy, biedny, zgarbiony, to co ja mogę?
Żeby nie oberwać.
No.
Jak jest babcia miła, to ustępuje. Jak jest taka wredna baba, co siedzi koło mnie i robi takie...
Nie pierdolą się.
Nie pierdolą się w ogóle w tańcu.
No i pan wtedy ustępuje, jak babcia tak się po, po na pana kładzie?
Naj, najgorsze jest, jak jest Lord Vader tak zwany nad głową, że...
Jak to wygląda?
To się patrzy w słuchawki na te, ręce na tak i w okno. I, i jeszcze oczywiście jeden wzrok na nią takie.
Babcia prosi was o miejsce, ponieważ torba jej się zmęczyła, żeby się jej ustąpił i zamiast usiąść, to tam kładzie swoje manele.
To wtedy mówię tej babci, że myślę, że jestem dużo bardziej zmęczony niż ta torba.
W sumie, w sumie jest to racja, no ale na przykład jak y, widzi pani taką babcię, taką, to nie ma pani, że tak powiem, serce się nie kraja, żeby jednak ustąpić jej miejsce?
Nie no, generalnie zazwyczaj ustępuję, chyba że jak już wspomniałam, mam jakiegoś, nie wiem, turbokaca albo też źle się czuję, no.
Poczuję zapach moczu starych ludzi i od razu.
Można na kolana wziąć.
No, nie, chyba jednak już wolałabym chyba postać nawet.
Ale raz pytanie z kategorii trudnych, gdzie wszyscy emeryci jadą komunikacją miejską o siódmej rano?
Po emeryturę. Do zusu.
Every day?
Every day, every night. Put your hands up.
Do kościoła.
Też do wnuczków wmusić obiad.
Na pewno jadą gdzieś na bazarek, gdzieś do sklepu.
Mają rano wizyty, więc jadą po numerki i tak dalej. Bo moja babcia tak jeździ.
Przecież kolejki z czegoś powstają. Najczęściej to jest właśnie z, z babci i dziadków, którzy tu mnie boli, tu mnie boli, muszę pojechać to zbadać.
Akurat tak ostatnio zrobiłam i czekałam trzy godziny na lekarza, więc...
A jaki to był lekarz? Ginekolog?
Nie.
Proktolog?
Żeby wnuczkom dać jedzenia <laughs> dużo.
Właśnie, to może być motyw, żeby obiad dla wnuczka ugotować, który potem go nie zje. A właśnie, a pan jeszcze nie odpowiedział, gdzie oni o tej siódmej rano?
Ja się zastanawiam, pewnie do księdza Rydzyka, bo jakieś nowe startery rzucił do telefonów, no <laughs> albo pojeździć po prostu nowymi autobusami, bo za ich czasów nie było, jeździły stare ogórki. No i się przyzwyczaić, a po, po drugie mają darmowe, to niech sobie jeżdżą, kto co przeszkadza, no.
Gdyby pan miał typować, nie wiem, na, no, napad na
Ale Banacha tam jadą y, kupować sobie guziki, żeby przyszywać, no.
Gdzie? Pingwinom?
Pingwiną i, i, i surykatką i Pinokią, no.
No dobrze, a w kolejkach? Ja spotkałem się wiele razy, że stoję sobie w kolejce w super sklepie lub markecie i wkładam się na plecach, kładą się na plecach albo tym palcem powsuwają.
Klasyczny tekst, pan tu nie stał.
Jak to nie?
Jak to kurwa nie? Jebać stare baby, no.
No.
Wtedy to, to wiesz, wtedy jak jest takie posuwanie, to... <laughs> No i, i wtedy się odsuwają zwykle. To zazwyczaj stosuję ten sam chwyt i po prostu napieram na babcię. Ona wtedy czuje się dość nieswojo, ponieważ napieram na jej piersi.
To jeszcze może jej się spodobać. Czyli, ale to jakby pan miał, że tak powiem, grzecznie powiedzieć lub niegrzecznie, proszę się nie posuwać mnie, to co pan powiedział? Pana babci nie posuwają.
Mnie, nie, mnie babci nie posuwają, zdarzało mi się, że mnie poszturchują.
Żadnego posuwania ani przez babcię, ani babci w moich fantazjach nie ma.
Panią posuwają emeryci w sklepie?
Nie, <laughs> nie emeryci.
A kto?
Nikt.
A pani próbowała? Za jaką ladą albo półką najlepiej?
Nie wiem.
Tak, to ja widzę po, w pani oczach, że coś jest na rzeczy.
Ja nie próbowałam, nie.
A panią jakieś dziadki albo babcie posuwają?
Nie.
No ja się wypowiem, akurat w tej branży pracuję i wczoraj miałem taki przypadek, że babcia wpadła do nas na kasę. Wola Boga, a trzy kasy, tylko jedna otwarta, ja się śpieszę, zaraz mi się autobus ucieknie. A tak naprawdę wyszła przed sklep, później zaczęła palić papierosa, no nie. Ale to w zależności, bo są babcie dobre i są babcie złe, no to jedna oczywiście idzie do kościoła, a druga jest lot czarownic na Łysą Górę, no ale no to już... No to tak, jest taka no przepychanka, jeśli jest kolejka, to ta babcia jak zobaczy tylko, że coś kasa się otwiera, to wystartowali normalnie jak Korzeniowski, no gdzie to ona sześćdziesiąt lat, a mówię panu, zasuwa tak, że mało cyckami nie zahaczy papieru toaletowego przy ladzie, no.
To jest też człowiek, tylko że strasznie zgryźliwy, bo już dupa ją swędzi, ma te wrzody i, i wkurwia się i dlatego się wyżywa na nas, bo jesteśmy jeszcze młodzi. A nas też to czeka, nie martwcie się.
Ale zaciekawiło mnie jeszcze, pan mówił o dobrych i złych babciach. Jak rozpoznać właśnie, która należy do którego klanu?
Y, to jest tak, to łatwiutko, proszę pani, bez grosika. O, dobrze, synuniu, no zaś, no, od serca. Dawaj mi ten grosik, ja chcę ten grosik. No i wszystko wiadomo, no nie, to już wiadomo, co i jak. Albo proszę pana, czemu to nie stoi tutaj albo tutaj? No taką babcię lepiej omijać, no bo to strach jeszcze czymś dostać potem wieczorem.
Właśnie, bo te babcie wszystkich posuwają. Ciekawe, jakby ktoś ją posunął, to czy by się nauczył.
A czy idziemy do Arkadii w sumie, także... No.
Gdzie pan posuwał babci?
Tak.
Co to znaczy jebiesz moczem i starymi ludźmi? Skąd to się wzięło?
Z samego rana jadą chuj wie gdzie po co, te wszystkie, no i unosi się taki właśnie specyficzny, znany wszystkim zapach.
Nie mam pojęcia, co to za pytanie. Starzy ludzie mają ten specyficzny zapach, nie zawsze przyjemny, nie Jezu, w komunikacji prawie jak menele czasami walą. A nie wypada powiedzieć, że trochę tu wali prze pani.
Tak. Jakieś formułki naśmierdzieli?
Formułka? Nie no, nie for żadnej formułki, bo to by było niemiłe, bo to jest już słowne. Ale jakby się zrobiło takie...
Wyciągałeś kiedyś coś ze strychu albo z piwnicy? To jest ten zapach.
Starsze panie nie mają zwyczaju wywalania gratów i różnych w mieszkaniach i gromadzą je, przez co kurz, zapach starych papierów i tak dalej, na przykład u mojej babci, nagromadza się tak, że, i, że przesiąka skórę i ubrania.
A czy to się rozróżnia na płcie, czyli dziadek albo babcia inaczej pachną?
A ja nie wiem, nie, nie wąchałam, więc raczej nie, nie wiem.
Znaczy, ja wiem, że miałem czasy w życiu, że też jebałem moczem, więc myślę, że to...
To jest po imprezie? Czy jak?
No, no, no.
Ciuchy z szafy, które tam już mają po kilkadziesiąt lat, jakieś stare z dobrego materiału, które się wcale nie zniszczyły, ale są w tych szafach, więc siłą rzeczy pachną, powiedzmy, tymi starszymi ludźmi, bo nic więcej nie przychodzi mi Też.
Bo te mole tam srają.
To wtedy widać, jak ktoś śmierdzi w autobusie, bo jest taka pustka dookoła, no to...
No, ale to jest dobry motyw, żeby się nie myć i potem wszystkie miejsca wolne.
Czy chciałabym kogoś pozdrowić? Myślę, że na pewno moich rodziców, moją babcię na pewno, jedną i drugą z obiadkami, moją najlepszą przyjaciółkę Hanię i mojego chłopaka Michała.
Gabi, pozdrawiam cię za te piękne uśmiechy.
Mojego chłopaka.
Ogólnie babcie i...
Tak, dla wszystkich starszych osób.
Dla wszystkich starszych osób, na których emeryturę pracujemy bądź pracować będziemy.
E, chciałabym pozdrowić mojego chłopaka i całą rodzinę i w ogóle wszystkich znajomych, no od Pauliny. No ja też wszystkich znajomych, no i rodzinkę.
Pozdrawiam wszystkich kolegów, pozdrawiam panią dyrektor z mojej pracy, <laughs> kolegów z pracy, kolegów ze szkoły, z byłej, z przyszłej.
A ja to co najwyżej rodziców i siostrę, a nie.
No to ja tutaj skorzystając z okazji pozdrawiam nas tu wszystkich, oczywiście moją kochaną dziewczynę, nasze kochane radio Z R C internetowe, całą naszą ekipę.
Pozdrawiam babcię.
Swoich widzów. I Bodzia, który z tyłu, z tyłu stoi, pokaż palec, że tu jesteś.